To panie Leszku, to chciałem, żeby pan coś opowiedział o tym ciekawym Jelczu.
Głównym wykonawcą tego pojazdu, jedynego egzemplarza, można przy powiedzieć, na świecie, bo tylko jeden taki jest. No i miała wejść w produkcję, ale y, po prostu nie doszło do tego, także żeśmy go odnaleźli bardzo w opłakanym stanie i po prostu no, trzeba było go wyremontować. A przede wszystkim bardzo dużo prac, tylko godzin, roboczo godzin, kupę, kupę, bo to w sumie około dwunastu miesięcy kosztowała, prawda, praca tego wszystkiego.
Tak, rozumiem.
Zwłaszcza, że robić coś, jak to mówią, z niczego, bo tego się nic nie kupi. Zakłady jelczańskie się rozpadły, nie było nic takiego, żeby coś zdobyć. No i tak po prostu no, trzeba było szablony dorabiać, przenosić na blachę, prawda, z blachy dopasowywać. No i tak się powoli, powoli, aż, aż się to zrobiło.
Rozumiem, że to był po prostu prototyp.
To był prototyp przez pana Lisieckiego.
Mhm.
Mogę to nawet y, ująć nazwisko, bo mamy też dokument, prawda, i tego. On to za, zaprojektował jako konstruktor zakładu, zakładów jelczańskich, prawda, no i dali mu, dali mu zezwolenie na tego, no i po prostu miał cztery córki, więc y, po prostu zrobił taki wóz rodzinny, nie?
Mikrobus, aha, czyli...
Taki mikrobus rodzinny, bo w tamtych latach siedemdziesiątych.
A... Czyli on miał trafić do osoby prywatnej, czy na przykład do jakichś przedsiębiorstw e, takich komunikacyjnych, czy...
Pierwszy, znaczy on jako prywatna osoba to, to robił i to on sobie takie tego, no ale że po prostu inżynierowie jelczańskich zakładów chcieli to wprowadzić w produkcję, prawda? Ale to nie, po prostu nie wyszło i tak.
No właśnie, a wie pan może dlaczego nie wyszło? Po prostu taki, taka polityka wtedy była, czy...
No, to znaczy wtedy, wtedy no to roz, jak to mówią, rozpad, rozpadła się ta tak zwana komuna.
Aha.
No to te czasy były, prawda, i, i się nie opłacało, zakłady jelczańskie później zlikwidowali.
Ja sobie przy okazji zajrzę do wnętrza. I on czasami gdzieś, można go gdzieś spotkać, nie wiem, na jakichś trasach może turystycznych, jakichś wydarzeniach, czy tylko tak sobie stoi i...
Tak po prostu sobie stoi,
Aha.
tak sobie stoi, prawda, i, i tego.
Ale rozumiem, że na przykład dokumentacja ma, można się nim poruszać po ulicach?
Tak, w tej chwili ona takich tam,
Można wsiadać, jechać, okej.
A właśnie, niech światła będą włączone.
ale tylko halogeny.
Zapraszam, woda z saturatora.
Mam takiego też kolegę,
Mhm.
który po prostu dużo zrobił mi taki kalendarz. Prawda?
Aha, czyli on kiedyś był w takim stanie oryginalnie, tak? Czyli on jeździł?
Oryginalnie. To oryginalnie to i to główny konstruktor.
Mhm. Czyli on gdzieś kiedyś był w takim, powiedzmy, mniej więcej w takim stanie, tak? Rozumiem, że on nie jest jakoś specjalnie podkręcony na do...
Tak. Nie. Tak jak, tak jak tu widać, to to wszystko, prawda, jest, jest to, no tam musiałem zderzak tylny dorobić ze starego, był zgnity był.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm.
On jeździł później, jak gość zmarł, to on jeździł później e, koło Nysy.
Mhm.
Gość miał na e, budowy, woził materiał budowlany, prawda.
Aha, czyli robię jako taki <laughs> transportowy.
No.
Ale on gdzieś później trafił pewnie gdzieś w jakieś krzaki czy coś takiego, tak? Bo widać, że to ostatnie zdjęcie...
Tak, tak, w krzakach był tu pod, pod, pod Warszawą. W krzakach.
Aha, w krzaki pod Warszawą i tak przestał parę lat.
W krzakach był.
No szkoda, bo bardzo fajna konstrukcja, on tak wizualnie jest bardzo, bardzo ładny.
To jest yy, przód Berieta, nie?
Aha, okej.
Tak? Te okienka to bardzo fajnie się tym jeździ, prawda?
Mhm.
Tylko ten, te okienka co są, to dużo dają atrakcji takiej.
No tak, wygląd ma naprawdę taki ponadczasowy, myślę, że to jest coś, co mu dodaje uroku i tak.
No to silnik, silnik wstawiony jest, znaczy był tak, nie jestem w stu procentach pewien, ale był silnik Jelcza sto piętnaście.
Mhm. Aha, okej. A w tym...
Dwusetka sto piętnaście.
A w tym momencie jest jakiś inny, czy też ten oryginał?
Nie, ten sam wyremontowany.
Aha, czyli wyremontowany, czyli udało się odzyskać maksymalnie dużo.
Tak, tak. Tu nawet jest,
Mhm.
no to w trakcie, nawet dwie, szuf, dwie szufle, szufelki tych mrówek z jajkami wyrzuciłem.
Do samej ramy.
Teraz tak, tak wyglądał cylinder.
I to się udało uratować.
Tak, udało się go uratować.
No to naprawdę.
Żeśmy się bali z wałem, ale jednak był nominalny i tego, bo yy, wychodzi drugi szlif, a lubię, lubię ją pękać te wały, nie?
Mhm. Mhm.
To instalację nową, znaczy żeśmy kupili, no to nie tutaj tego, to jest córka tego konstruktora, nie?
Mhm.
Były ich cztery. No to w trakcie pracy. Tu kolega właśnie mechanicznymi rzeczami, bo ja tylko blacharkę, składanie i
O, nie tylko takie, ale...
No, ten zderzak dorabiałem cały, nie?
<laughs> Aha, czyli... Czyli tylko ten zderzak głównie trzeba...
Bo był zgnity, pogięty i po prostu, a to, no to zrobiłem identyko takie same.
Mhm. No tak, to czasami już nie warto ratować. Mhm.
To ten elektryk, bo on pracował w Jelczu,
Mhm.
do tego autobusu robił instalację, żeśmy się tak zgadali, no i później przyjechał, przyjechał po prostu i nam robił, żeśmy tylko zakupili instalację, bo stara instalacja taka była i pogryziona i po tego także.
No tak. No to też strach, bo można...
No i, i Mikołaj, Mikołaj był mnie, bo byłem grzeczny, także.
Łatwo można spalić samochód. <laughs>